Witajcie na WegeTubie. Dzisiaj iście letni przepis na chłodnik z buraków. Zaczynamy. Słuchajcie, zacznijmy e, chłodnik od jedynej e, części, którą trzeba ugotować i to jest botwinka. E, niektórzy lubią ją jeść na surowo, e, ale według mnie, jeżeli ją odrobinkę zblanszujemy, czyli zagotujemy na chwilkę we wrzątku, na pewno będzie lepsza i przyjemniejsza. Liście kroję troszkę grubiej, natomiast te części już łodygi kroję po prostu drobniutko. Myślę, że tyle wystarczy. Mam zagotowany wrzątek. I teraz najpierw wsunę te części najtwardsze, czyli łodygi. Poczekam dosłownie chwilkę, tak żeby one miały czas troszeczkę dłużej się pogotować i dorzucę za chwilę te części zielone. I tak naprawdę potrzebujemy dziesięć do dwudziestu sekund na te właśnie części zielone. Tutaj mam lodowatą wodę, tak żeby od razu schłodzić, schartować gotowane e, części botwiny, tak żeby po prostu ona się dalej nie gotowała, żeby zastopować proces e, właśnie gotowania. I przerzucam do lodowatej wody. Botwina mi się chłodzi. Troszkę szukałem, ponieważ mam jeszcze drugi element, który należy przygotować w obróbce termicznej. E, Możecie z tego oczywiście zrezygnować, ale ja lubię dodawać takie karmelizowane orzechy. E, One nadają fajnej słodkości i też fajnie chrupią e, właśnie w takiej zupie. Zaczynam od odrobiny wody. Karmel nam się troszkę łatwiej zrobi, czyli element ognia wrzątek, potem element ziemi cukier. I teraz musimy poczekać, aż zrobi nam się karmel, czyli odparuje woda i dodamy orzechy. Ja od razu sobie przygotuję kawałek takiego papieru do pieczenia, ponieważ będziemy wylewać obtoczone w karmelu orzechy na blat, tak żeby one nie przywarły. Możecie użyć silikonowej maty albo właśnie takiego papieru do pieczenia. Pamiętajcie, że ten karmel będzie naprawdę gorący, więc jeżeli macie jakiś blat, który jest wrażliwy na temperaturę, znajdźcie taki, który właśnie nie jest. Ja mam akurat tutaj stal nierdzewną, więc nic się nie powinno stać. Karmel powoli się robi. Mamy element najpierw ognia, potem ziemi. Teraz potrzebujemy metalu, czegoś ostrego. Dodaję dosłownie małą szczyptę pieprzu.
Pieprz już się tutaj troszkę podsmażył albo zagotował, zależy jak do tego podejść, e, dlatego mogę dodać kolejny element, element wody, e, czegoś słonego, dosłownie szczypta soli. To też fajnie zawsze działa w słodkich e, elementach. Sól podbija właśnie walory e, smakowe i tych słonych rzeczy, i tych słodkich. Kolejna minuta minęła, kolejny element. Po wodzie następuje drzewo, czyli taki kwaskowaty element. Tu mam akurat płatki drożdżowe. One też ciekawie podbiją nutę smakową. Karmel już prawie mi się zrobił. Zmniejszam troszeczkę ogień, żeby go nie przepalić. I dodaję teraz ostatni element, orzechy. Dokładnie wszystko mieszam. Orzechy muszą być dokładnie, pięknie obtoczone właśnie w tym całym karmelu. I teraz wylewam go na przygotowany papier. Pamiętajcie, że to jest cholernie gorące, nie wkładajcie tam palców. E, poczekajcie pięć do dziesięciu minut, e, zanim to wszystko zastygnie, wtedy będziecie ładnie mogli to wszystko posiekać i się nie poparzycie. Część gotująca zakończona, a teraz już sama przyjemność, tylko dodawanie kolejnych elementów. Przygotuję sobie tylko to, co muszę zrobić. Ogórek posiekam, posiekam koperek oraz rzodkiewkę. Pokroimy w kostkę. Rzodkiewka. Dobrze obciąć sam dół, żeby nam po prostu nie jeździła. I teraz już koperek kroję dość grubo, nie musi on być tak cieniutko pokrojony. Zobaczcie, to już jest kompletnie twarde, idealnie skarmelizowane, bardzo chrupiące. I tak, właśnie zaczynam od tego elementu ognia, bo na tym skończyliśmy fazę pięciu przemian, właśnie robiąc orzechy. Czyli orzechy lądują w garnku. Następnie zakwas buraczany. Możecie go oczywiście zakupić w sklepie, ale też bardzo łatwo jest go zrobić w domu. Na kanale jest przepis na ogórki małosolne. W dokładnie taki sam sposób, tylko że zamiast ogórków dajecie pokrojonego i umytego buraka i po tygodniu macie wspaniałe, kwaszone buraki oraz zdrowy zakwas buraczany. Także zakwas ląduje w garnku i to będzie ten element kwaśny. Następnie potrzebujemy element słodki ziemniaka. Mleko kokosowe. Ja akurat lubię smak kokosa, dlatego używam mleka kokosowego. Jeżeli macie problem z kokosem i chcecie taki bardziej klasyczny smak właśnie chłodniku, zastąpcie go innym mlekiem roślinnym, na przykład sojowym albo migdałowym. Też myślę, że będzie bardzo fajny efekt. Kolejny element, koperek.
Dodaję kolejny element buraka, czyli botwina. Lekko pomieszam. Zobaczcie, jak to pięknie przebija już na taki idealnie różowy kolor. Kolejny element ziemia, sok z buraka. Możecie po prostu wycisnąć świeży sok z surowego buraka albo na przykład kupić gotowy barszczyk taki wegański w kartoniku. Kolejny element ziemi, ogórek, ląduje w naszym rondelku. I teraz przechodzimy do metalu, czyli pieprz, rzodkiewki i ostatni element wody. Solimy i dodajemy odrobinkę jasnego sosu sojowego. Należy teraz dokładnie wszystko wymieszać i chłodnik gotowy. A jak smakuje, zaraz się dowiemy. Mm. Fantastycznie orzeźwiający, lekko kwaskowy. Naprawdę jest tutaj dużo smaków, na pewno Wam zasmakuje. Koniecznie skomentujcie, jak Wam wyszło. Dajcie suby, jeżeli jeszcze tego nie zrobiliście. Lajkujcie filmy i do zobaczenia przy kolejnym wegańskim przepisie. Cześć!